Platforma Obywatelska chce spotkań ze swoimi sympatykami i właśnie rozpoczęła cykl spotkań po całej Polsce pod tytułem Porozmawiajmy nie tylko o polityce. Gniezno w ramach kampanii odwiedził poseł partii i profesor ekonomii Dariusz Rosati, a głównym tematem dyskusji o sytuacji w Polsce była gospodarka.
Jeżeli nie o polityce, to przede wszystkim o gospodarce. Mam nadzieję, że dzisiaj pan profesor Rosati powie nam, jak złym pomysłem jest Polski Ład lub Polski Nieład, jak wiele nieładów wprowadza w działalność firm, tych małych, rodzinnych, ale też tych dużych, ale też jakiś zamęt wprowadza na, w nasze przede wszystkim codzienne życie. Przypomnę, że za chwileczkę mamy kolejną nowelizację Polskiego Nieładu i za chwileczkę, jako pracodawca mówię to w tej chwili chociażby do wielu osób, które są zatrudnione bezpośrednio pod urząd lub też poprzez szkoły, przedszkola czy inne instytucje, jaki mamy ogromny problem z naliczaniem prawidłowym, a te osoby mają ogromny problem z odczytaniem tego, dlaczego ich pensja raz jest większa, raz jest mniejsza. I o tym dzisiaj chcemy rozmawiać, ale też chcemy mówić o tym, że te działania, które dzisiaj są robione, one nie są korzystne dla naszej gospodarki, bo z jednej strony pompuje się ogromne pieniądze, z drugiej strony powoduje się utrudnienie dla, poprzez podnoszenie stóp procentowych dla wielu milionów ludzi, którzy mają do spłacenia kredyt. Te działania nie są spójne, te działania są nielogiczne, te działania nie są zgodnie ze sztuką ekonomiczną, więc chcemy porozmawiać, nie tylko ponarzekać, ale porozmawiać, co należy zrobić, aby ta nasza gospodarka wróciła na właściwe tory. No nie może być tak, że cena paliwa w Polsce jest osiem złotych, a na stacjach niemieckich jest dziewięć złotych. No siła nabywcza pieniądza w Polsce, a chociażby w Niemczech jest zupełnie inna i to tak nie powinno działać, mówiąc w skrócie.
Jest wiele powodów do niepokoju. Po pierwsze inflacja, czy inaczej drożyzna, prawda, która wyraźnie się wymknęła spod kontroli, czemu się trudno dziwić, bo mamy aż dwóch odpowiedzialnych za tą inflację. To jest pan premier Morawiecki z jego polityką rozdawania pieniędzy i pan prezes Glapiński z jego polityką nic nie robienia w Banku Centralnym. Ale to jest jedno zagrożenie. Drugie zagrożenie to jest ciągle nieopanowany problem pandemii, który, jak widzimy w innych krajach, no, te fale zakaźności powracają. Po trzecie mamy otwarte kryzysy z Unią Europejską, które nie pozwalają na skorzystanie przez Polskę z, no, z ogromnych pieniędzy, jakie, jakie są do dyspozycji dla nas, ze względu na to, że rząd nie jest w stanie wewnętrznie się dogadać co do tego, żeby wycofać się z pewnych szkodliwych zmian w, w, praworze, w sądownictwie. Mamy zapaść w inwestycjach. Polska ma najniższy udział inwestycji w Unii Europejskiej poza Grecją, ale to nie jest specjalna pociecha.
I to jest udział, który spada z roku na rok. W ubiegłym roku to było szesnaście i pół procent, tak jak powiedziałem, najniżej w Unii Europejskiej, a bez inwestycji kraj się niestety rozwijać nie może. I jeszcze chciałem dodać, że mamy wojnę za granicami, więc to też trzeba by brać pod uwagę. Ta wojna zmusza nas rzeczywiście do dodatkowego wysiłku, jeśli chodzi o no, wzmocnienie bezpieczeństwa Polski, obronę narodową i tak dalej. No ale rząd zachowuje się tak, jakby w ogóle nie było tych wszystkich wyzwań i po prostu rozdaje pieniądze. Ja wiem, że to jest bardzo przyjemna polityka, ale jednak musimy sobie zdawać sprawę, że w budżecie po prostu powstaje kolosalna dziura, a jeżeli mamy dodatkowe wydatki związane z zagrożeniami właśnie w postaci wzrostu wydatków na obronę narodową czy, czy na służbę zdrowia, no to po prostu nie można bez przerwy robić prezentów wyborczych. Ja mam wrażenie, że rząd po prostu szykuje się do kolejnych wyborów i postanowił zalać Polskę pieniędzmi, licząc na to, że to pozwoli wygrać wybory, natomiast potem będziemy mieli pożar inflacyjny, z którego no, mało kto z nas wyjdzie żywy.
To spotkanie to jest też spotkanie, żebyśmy usłyszeli głos naszych wyborców, głos naszych mieszkańców. My jako politycy opozycji jesteśmy zaniepokojeni tym, co się dzieje w Polsce, jesteśmy zaniepokojeni inflacją, jesteśmy zaniepokojeni brakiem środków europejskich, ale też chcemy wiedzieć, co na ten temat sądzą nasi mieszkańcy. Stąd między innymi ten cały cykl spotkań, które odbywamy po, po całej Polsce. Jak już mówiłem wcześniej, chcielibyśmy odbyć tysiąc takich spotkań w całej Polsce i we wszystkich spotkaniach chcemy właśnie wysłuchiwać też głosu naszych mieszkańców. To nie jest tylko to, że będziemy do nich przemawiać, ale chcielibyśmy też usłyszeć ich zdanie, ich niepokój, bo jesteśmy przekonani, że oni są również zaniepokojeni tym, co się dzieje. Blisko czternastoprocentowa inflacja, no to nie jest coś, obok czego przechodzi się obojętnie, więc tego wszystkiego chcemy wysłuchać, chcemy porozmawiać. No to też w jakiejś mierze może być zarzewie naszego przyszłego programu. My taki program wstępnie mamy przygotowany, ale być może te spotkania pozwolą jednak ten program w jakiejś mierze dopracować i zrobić tak, żeby był no, jeszcze lepszy.
Pierwsze diagnozy postawił w Gnieźnie profesor Rosati. Wskazał, jakie kroki jego zdaniem rząd powinien wykonać w tej trudnej dla Polski sytuacji gospodarczej, z jaką mamy do czynienia.
Po pierwsze, yy, przywrócić elementarną dyscyplinę w finansach publicznych i przeznaczyć więcej środków na cele rozwojowe, a nie na cele po prostu zwiększające, prawda, konsumpcję, yy, konsumpcję, dlatego że samą konsumpcją daleko nie pojedziemy. Powiadam, należy odblokować inwestycje, należy zwiększyć wydatki na oświatę, na ochronę zdrowia, na badania naukowe, na czynniki wzrostu, które pozwolą polskiej gospodarce rozwijać się długofalowo.
Po drugie, zrobić porządek w sądownictwie i wreszcie wycofać się z wszystkich zmian, które wprowadził minister Ziobro, dlatego że obecny stan sądownictwa jest przez Polaków oceniany jak najgorzej. Mamy nie tylko upolitycznioną prokuraturę i upolitycznione, upolitycznioną Krajową Radę Sądownictwa, ale mamy także przewlekłe postępowania sądowe, zwłaszcza w zakresie sporów gospodarczych. No i to jest, jak powiedziałem, taki punkt zapalny, który nie pozwala skorzystać z pieniędzy unijnych. I to nie tylko dotyczy Krajowego Programu Odbudowy, K P O, ale także dotyczy no, tego regularnego budżetu unijnego na siedem lat. Możemy w ogóle nie zobaczyć żadnych pieniędzy, jeżeli wreszcie nie będzie tutaj zmiany na tym polu.
P O chce odbyć w sumie tysiąc takich spotkań z wyborcami, a najbliższe są planowane w Śremie i Środzie.